Witam, nazywam się Krzysztof Skiba, jestem właścicielem sklepu i marki Crazy Carp. Sklep mieści się w Kępnie na ulicy Młyńskiej jeden C. Wędkarstwem karpiowym zainteresowałem się w momencie, kiedy Anglicy wymyślili metodę włosową, czyli rok dziewięćdziesiąty pierwszy to jest pierwszy raz, kiedy założyłem kulkę na włos. Włos wiązany z żyłki zero przecinek zero osiem, a zamiennikiem takim była nić dentystyczna. Nie było w takiej oferty sprzętu jak dzisiaj. Każdy sobie radził po prostu jak mógł. Miałem tam jeszcze takie przygody tam z tyczką, z federem, ale jednak to wędkarstwo karpiowe i metoda włosowa cały czas była obecna. W pewnym momencie swojego życia stwierdziłem, że łowię troszeczkę tych ryb, ale nie łowię jakichś tam specjalnych okazów. I stwierdziłem, że czas zająć się, że tak powiem, rybami większego kalibru i pierwsze, co mi takie przyszło na myśl, to karpie, bo zawsze cieszyło mnie ich łowienie, niezależnie od wielkości. Tak się po prostu wciągnąłem. Nie ma dla mnie lepszej pory dnia jak świt nad wodą, wstające słońce i świergot ptaków budzących się do życia. Jest to dla mnie coś nie do opisania. Jest to czasem nawet czasem ważniejsze niż ta ryba. Ta ryba jest, powiedzmy, takim dodatkiem, ale sam kontakt z przyrodą to jest to, co mnie najwięcej fascynuje. Nie mogę się pochwalić jakimiś szczególnymi okazami, bo dla mnie, że tak powiem, łowienie okazów nie jest najważniejsze. Dla mnie jest, cieszy mnie tak samo karp cztery pięć kilo, jak i ten, co ma piętnaście kilo. Tak już gwoli ścisłości to podam, że mój rekordowy to dziewiętnaście sześćdziesiąt dwa, złowiony, no jestem, że tak powiem, monogamiczny, łowię tylko na produkty Imperial Baits. Czasem, po, że tak powiem, wspomagam się tam pływakami firmy MyLine czy Massive Bites, zwłaszcza ten Massive Bites ostatnim czasem bardzo trafia do mojego przekonania i do gustów karpi też. Pozwoliło mi to, powiedzmy, wyholować okaz no dziewiętnaście sześćdziesiąt dwa. W sumie to nawet się cieszę, że te największe są jeszcze przede mną. Tak udaje mi się tak sukcesywnie z roku na rok, yy, powiedzmy, poprawiać tą średnią. Dwa lata temu było to osiemnaście kilo, teraz jest dziewiętnaście. Te największe, sądzę, jeszcze są przede mną. No i bardzo mnie to cieszy. W dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy otworzyłem sklep, otworzyłem go w marcu, jesienią zainteresowałem się takim produktem, który kiedyś wpadł mi w ręce. Ktoś mi przywiózł z Niemiec taką kulkę nazwy Imperial Baits. Wtedy nic mi to nie mówiło, ani osoba, która reprezentowała tą markę, A dzisiaj jest to wędkarz znany w światowej społeczności, Max Nollert. No i w dwa tysiące dziewiątym roku podjąłem pierwsze próby kontaktu z nim. Znając tą markę, znając jakość tych produktów, chciałem to zacząć roz-, rozpropagować na terenie Polski. No i udało się, rozmowy trwały cztery, cztery i pół miesiąca, bo tak Niemcy różnie do nas podchodzą, ale udało się, otrzymałem, że tak powiem, pierwszą partię towaru, która ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu, no i nie ukrywam radości, rozeszła się w przeciągu, można powiedzieć, niecałych dwóch tygodni, gdzie myślałem, że był to czas, który już nie sprzyja zasiadkom karpiowym, bo listopad. Oferta Imperial Baits pojawiła się w Polsce, stale ją rozszerzamy, staramy się, aby była ona jak najbardziej przystępna dla klientów. W sklepie Crazy Carp są, że tak powiem, marki, które ja też ewidentnie preferuję po prostu. Mając szeroką ofertę, a wydaje mi się, że taką mam, staram się wędkarzowi polecić to, co, na co sam też chciałbym, powiedzmy, łowić. Generalnie podstawą taką sprzętową jest dla mnie marka Daiwa Cormoran, gdzie tu właśnie jesteśmy obecni na pokazie, Shimano, Dragon, produkty marki Fiume. Bardzo takim też fajnym produktem, jeżeli chodzi o sprzęt, są właśnie wędki marki Imperial Baits. Są to wędki, można powiedzieć, robione w manufakturze, czyli większość elementów jest wykonywana ręcznie. Cena jest taka dosyć przystępna, a parametry wędzisk troszeczkę, że tak powiem, odbiegają od tych, które spotykamy na rynku, czyli wędka o krzywej ugięcia trzy lipsowe, trzy lipsy pozwalała nam zazwyczaj e, używać ciężarków powiedzmy do stu trzydziestu gram. Tu mamy, że tak powiem, dosyć dużą odskocznię, bo maksymalny ciężar wyrzutu y, to jest ponad sto osiemdziesiąt gram. I ta wędka to wytrzymuje, bo sam to sprawdzałem, sam też łowię na y, serię Legend Imperial Baits. Bardzo ciekawe kije właśnie o tej krzywej ugięcia trzy lipsowe. W momencie, kiedy zdecydowałem się na otwarcie sklepu, y, przyświecał mi też taki jeden cel. Oferta sklepów jest przeróżna i może być, powiedzmy, cenowo może być też zróżnicowana. Ale jedno, co można zawsze zrobić dla tego klienta, który stoi po drugiej stronie lady, to jest to, zawsze mi zależało na tym, aby otrzymał jedną rzecz, kompletną informację. I to jest zawsze taki cel, który przyświeca mi w rozmowie z klientem, aby klient, który powiedzmy wyraził zainteresowanie jakimś produktem, na temat danego produktu otrzymał kompletną informację. Zapraszam wszystkich na targi Rybomania, które odbędą się dwudziestego pierwszego dwudziestego trzeciego lutego w Poznaniu. Rybomania, hala numer sześć i sześć A. Zapraszam tam wszystkich do mojego stoiska Crazy Carp Imperial Baits. Pozdrawiam.